Nasz codzienny różaniec ma w sobie niezwykłą siłę. Nie zapominajmy o tym. To często modlitwa, w której wstawiamy się za naszymi bliskimi, za światem, w którym żyjemy. 4 stycznia 1984 roku nieżyjący już kardynał Lustiger, arcybiskup Paryża, w swoim wystąpieniu w radio Notre Dame wspomniał postać świętej Genowefy, która mieszkając w Wielkim Paryżu żyła z dala od świata, poszcząc, modląc się i zachowując milczenie. To niezwykłe, że w takim wielkim mieście potrafiła wejść w taką postawę duchową. Powiedział wtedy, że gdyby teraz przemierzyć Paryż, znaleziono by ukryty wymiar modlitwy, podobny do rzeki, która niestrudzenie i non-stop niesie żywą wodę błagań zanoszonych do Boga. I jeszcze mówił, istnieje więc mapa Paryża, na której małymi płomykami można by zaznaczyć miejsca, w których jakiś mężczyzna lub kobieta, grupa lub wspólnota modlą się, orędują i proszą Boga o przebaczenie za ogrom grzechów, odrzucenia i zapomnienia. Błagają o miłosierdzie wobec tej nędzy i szaleństwa miasta oraz proszą o światło dla tych, co wątpią i gubią się bardzo. Pamiętajmy, że nasza modlitwa różańcowa to jest często walka o życie, o nowe życie dla naszych bliskich, często zagubionych, poranionych, potrzebujących odnowy swego ducha i nowych sił do prawdziwego życia wiary. Maryjo, nasza Matko, Matko z Jasnej Góry, pomagaj nam, byśmy Twe pełne miłości spojrzenie nieśli do naszych rodzin, szczególnie tam, gdzie grzech zaczyna królować czy rozbicie. Pomóż nam być wytrwałymi orędownikami dla świata.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, w początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,